Konstanty Ildefons Gałczyński. Wóz. Sześć dzwon, a szprych 12. Luśnia, orczyk, zwarzeń. Oto jest wóz jadący nucącymi koły, mocny wóz drabiniasty, żniwny i wesoły, kołami wołający rytm potężnych marzeń. Przez błota miody grząskie, gdzie ruch jest słodyczą, wśród dróg znieruchomiałych, długich jak pacierze, toczy się, snopy zwożąc. A snopy są świeże obfitości, a chłopy śmieją się i liczą. Śpiewam skrzypiące pięknie twarde wozy one, piasty od gwiazd krąglejsze, słońce i powietrze, i ramiona człowiecze rozwarte na wietrze. Zbóż bogactwo, anioła i lejce zielone.